Cyrkulacja ciepłej wody użytkowej pozwala na zapewnienie szybszego dostępu do ciepłej wody użytkowej w punkcie jej poboru. Aby uruchomić funkcję cyrkulacji, należy kliknąć ikonkę menu, ciepłą wodę użytkową, program czasowy cyrkulacji ciepłej wody użytkowej. Wybieramy poszczególny dzień tygodnia. Aby zmienić ustawienia, klikamy symbol długopisu. Ustawiamy początek oraz koniec cyrkulacji. Zatwierdzamy zielonym ptaszkiem. Aby skopiować ustawienia na cały tydzień, należy kliknąć ikonkę karteczek, wybrać poszczególne dni oraz zatwierdzić zielonym ptaszkiem.